Halo, halo, cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę inaczej. Wybaczcie, bo też czasami muszę zrobić inaczej takie nagranie. Niekoniecznie zawsze live, tylko czasami nagranie. No słuchajcie, zbliża się lato, wykorzystuje się ten czas, nie? No i poza tym tyle roboty się zwaliło, że tak naprawdę nie wyrabiam, a jeszcze tak naprawdę muszę przygotować dla Was w najbliższym czasie, na następny miesiąc, horoskopy, tak? Taki horoskop dla każdego znaku. Więc mam nadzieję, że sami rozumiecie. Słuchajcie, jeśli jesteście pierwszy raz na tym kanale, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować, tak? Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę na końcu. No a co do zmęczenia, to już tak troszkę myślę, że słyszycie, że głos też nie taki jak trzeba, nadużyty. No ale trzeba zrobić to, co obiecałem, tak? Miało to nastąpić trochę wcześniej. No wyrobiłem w wolnej chwili, także robię to teraz. Chodzi o wizję, następną wizję związaną z podróżnikiem w czasie. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, jest na tym kanale wideo, pierwsze wideo właśnie dotyczące podróżnika w czasie, tam gdzie troszeczkę wyjaśniam, na jakiej zasadzie się spotykamy. Nie wiem, czy wyjaśniać to w tej chwili jeszcze raz, czy zostawić tak, jak jest. Obejrzyjcie sobie to wideo, też w tytule jest podróżnik w czasie. To, co dzisiaj Wam przedstawiam, to jest kontynuacja, to jest po prostu następny etap wynikający z następnego spotkania, wynikający z następnych rozmów, które się odbyło. Słuchajcie, przede wszystkim ten podróżnik w czasie, o którym rozmawialiśmy, nie chce mi zdradzić swojego prawdziwego imienia. To znaczy nie mi, nie chcę wam, żebym wam zdradzał. Po prostu postanowił, że tak ma być. Użył jakiegoś takiego dziwnego pseudonimu Ying Rui, Ying Rui, coś z chińskiego wzięte chyba, albo z jakiegoś azjatyckiego języka. Nie potrafię nawet tego dobrze wymówić. W każdym razie nie wchodzi w rachubę, żebym podał jego prawdziwe imię. Muszę to uszanować. Muszę to potraktować poważnie, tak? I teraz już nieważne jest to, czy to jest tylko i wyłącznie wizja, czy to jest tylko i wyłącznie channeling, czy to jest tylko i wyłącznie coś tam jeszcze, bo tych wytłumaczeń pojawia się oczywiście 5000 i pół, i 3/4 i 1/10 tam setnej wody po kisielu. Także niech pozostanie tak, jak jest. Ja traktuję temat poważnie. Słuchajcie, tym razem to była taka krótka wizja i to była krótka wizja ostrzeżenie dotyczące 2039 roku. 2039 rok według podróżnika w czasie ma odmienić po prostu cały świat. To będzie rok, który odmieni całkowicie cały świat. W tym roku ma nastąpić katastrofa, która Z tego, co mi zostało pokazane, wymusi na ludziach chowanie się w bunkrach, w piwnicach, a raczej w piwnicach adaptowanych, robionych jako bunkry, po prostu przygotowywanych na prędce. I to będzie trwało 10 lat, takie chowanie się. Wymusi takie właśnie chowanie się przez co najmniej 10 lat. Słuchajcie, ja muszę zaglądać do notatek, żeby nie pochrzanić po prostu wszystkiego tego, co zostało mi pokazane i przekazane. Także dlatego spoglądam tutaj czasami, bo chcę to zrobić po kolei. Także 2039 rok ma być rokiem absolutnie przełomowym dla całej cywilizacji. Absolutnie przełomowym, zmieniającym całkowicie oblicze Ziemi. To będzie rok, słuchajcie, dziwnej zarazy. I teraz tutaj nastąpił pewien dylemat, bo my mamy postrzeganie zarazy, no wiecie, takie jak w tej chwili jest, tak? Wirus. Kichamy, prychamy albo nie kichamy, nie prychamy. Jakieś tam dostajemy szczypawki i tym podobne rzeczy. To będzie coś zupełnie innego. To będzie coś zupełnie innego. I teraz uważajcie, to będzie niestety rodzaj wirusa, który stanowi połączenie natury z nanotechnologią. Rodzaj wirusa, który stanowi połączenie natury z nanotechnologią. Będzie to twór człowieka. Będzie to twór człowieka. Słuchajcie, ten wirus przede wszystkim ujawni się gdzieś w środku Europy, tak? W środku Europy. No, czyli domyślamy się gdzie, tak? I będzie, wiecie co, uwieńczeniem wysiłków pewnej organizacji, przedstawicieli, takich ukrytych przedstawicieli, których nie wiem, czy tutaj należałoby zaklasyfikować po prostu jako rodzaj religii czy filozofii. Ta grupa skupia wokół siebie najbogatszych, obecnie już istniejąca, skupia wokół siebie najbardziej takich najbogatszych, wpływowych ludzi. Okay. I są to ludzie z Polski, są to ludzie z Iranu, są to ludzie z Iraku, z Włoch, Luksemburga. I ta grupa, może klasztor, może nawet można by było to zakonem określić, jej siedziba jest w Watykanie. Jej siedziba jest w Watykanie. To myślę, że się stanie jasne za chwilę dlaczego. Słuchajcie, to będzie wirus w tym 2039 roku, to będzie wirus stworzony wedle instrukcji, której część już posiada Watykan w swoich skarbcach.
Został mi po prostu pokazany taki hologram urządzenia, które potrzebuje drugiej części, aby funkcjonować całkowicie, aby ta informacja została z niego wyciągnięta w pełni. I ta druga część zostanie, i to już w dosyć krótkim czasie ma być znaleziona gdzieś, tak jak mi powiedział zakomunikował ten podróżnik, ma być odkryta gdzieś pod wielką, wielką, pradawną budowlą. I teraz słuchajcie, chciałem się dopytać, co to jest za budowla, żeby mi zostało to pokazane. I niestety podróżnik w czasie powiedział, że tak dokładnie powiedzieć mi nie może, bo gdybym, nie daj Boże, wiedział w tej chwili i się wygadał, to nie przeżyłbym na najbliższych paru dni. Dlatego, że już obecnie są sponsorowane, za tym stoją ogromne pieniądze, są sponsorowane poszukiwania, one się już odbywają, dlatego że ta grupa po prostu wie, czego szuka. Wie, czego szuka, nie do końca może jeszcze wie, gdzie i jak. Okay? Ale oni wiedzą, czego szukają, wiedzą, gdzie to może się mniej więcej znajdować. Już w tej chwili robią pracę, żeby to wydobyć. To jest ta druga część tego pojemnika, takiego powiedziałbym, z jakiegoś dziwnego stopu, który w momencie połączenia będzie tak jak taka puszka Pandory. Wtedy te wszystkie informacje z środka zostaną odczytane, będą dostępne. Ok? To jest taki mechanizm puszka Pandory, która właśnie po połączeniu, czyli ta część watykańska z tą częścią, która zostanie lada moment wydobyta, będzie wtedy wszystko dostępne, co tam na niej jest, tak? Co w niej jest. Przepraszam, przepraszam. Tutaj się małą pomyłkę zrobiłem, bo teraz spojrzałem po notatkach. To ma być odkryte jeszcze przed 2039 rokiem, tak? Jeszcze przed 2039 rokiem ma być odkryte, ale niedokładnie zostało mi powiedziane, kiedy ma być odkryta ta druga połowa. Prace są prowadzone w tej chwili. Słuchajcie. Teraz przejdźmy do tego, jak ma działać ten wirus, o którym rozmawialiśmy. Nie tak jak normalny wirus. Według tego podróżnika w czasie, Ten wirus ma przede wszystkim wpływać na emocje. I odporni na niego mają być tylko ludzie o dużym ilorazie, jak on to określił, ilorazie racjonalizmu. I ten iloraz racjonalizmu to jest zupełnie jakiś nieznany chyba koncept jeszcze na świecie. Takie jakby jego wyliczanie i sprawdzanie będzie dopiero możliwe pod koniec epidemii szaleństwa, która się szykuje od tego 2039 roku. Okay? Czyli na pewnym etapie tego szaleństwa zostanie sprecyzowany tak zwany właśnie ten iloraz racjonalizmu, który pozwoli przeżyć szaleństwo wywołane właśnie tym wirusem. Tak upraszczając, słuchajcie, ten wirus będzie wyolbrzymiał emocje, irracjonalne emocje strachu, fobii. Ludzie będą się bali zagrożeń, które w ogóle nie istnieją, których nie ma, a które będą po prostu dla nich skrajnie realne. Okay? Będą po prostu tak silne, że będą wręcz namacalne. Będą odczuwać objawy chorobowe, będą umierać z powodu tych objawów chorobowych, ale będzie to tylko rodzaj histerii. Okay? Ja się spytałem, co to tak naprawdę, czym to jest ta cała histeria, ten cały przełom, tak? Ten cały wirus. I według tego podróżnika, słuchajcie, to ma być przygotowanie gruntu pod oficjalny kontakt z cywilizacją, która już istnieje, jest na świecie, są w charakterze obserwatorów, są między nami i żyją pomiędzy nami. Tu chodzi o uoficjalnienie tego kontaktu, uoficjalnienie, że nie jesteśmy sami na tej ziemi. Żeby jednak ujawnić to współistnienie, trzeba wyeliminować, tak jak powiedział mi ten podróżnik, trzeba wyeliminować słabą emocjonalnie część społeczeństwa. Część populacji. Słuchajcie, takim najbardziej dotkniętym obszarem ma być środek Europy, w tym duża część Rosji. I to będzie początek znikania Polski z mapy Ziemi, o którym rozmawialiśmy w poprzednim wideo. Tak jak wam powiedziałem, że z perspektywy tych kilkudziesięciu lat, według tego podróżnika, z którym mam kontakt, po prostu Polski ma nie być. Więc to będzie początek zanikania. Początek zanikania Polski z mapy świata. I według tego podróżnika również niestety zostanie wyeliminowane 70% populacji. 70% populacji. 2039 rok. Słuchajcie, w tym okresie też, to jest właśnie dlaczego też przełomowy okres, ma się tworzyć coś w rodzaju czegoś, co zastąpi rząd.
Mówiliśmy o tak zwanych strażnikach kodu. To będą po prostu wybitne umysły, ludzie o wybitnych umysłach, powoli przygotowywani, powoli zapoznawani z technologiami, które znane są tej równoległej cywilizacji. Też zapytałem się na przykład w tym momencie, jak oni będą wyglądać, czy jak oni w ogóle wyglądają, bo są różne jakieś teorie, a tam reptilianie, a to coś tam jeszcze. On powiedział po prostu, słuchajcie, pokazał mi nawet obraz takiego osobnika. To są po prostu ludzie. To są po prostu ludzie. Dowcip tylko polega na tym, że pochodzą, są potomkami najstarszych cywilizacji na świecie, przekazywana wiedza, ukryta wiedza, ok? Są potomkami cywilizacji, które my uważamy za wymarłe, albo nawet powiedziałbym legendarne. Na ulicy wyglądają jak zwykli przechodnie, czyli dzisiaj przechodząc przez ulicę, przez przejście dla pieszych, widziałem paru ludzi, pomiędzy nimi mógł być właśnie jeden ktoś z nich, ok? Powiem wam tak, jakby nie do końca rozumiem oczywiście, bo tutaj to są rzeczy, które trochę wykraczają poza moje możliwości. Nie pokazano mi w tym momencie zbyt wiele. Nie zostało mi przekazane zbyt wiele, nie zostało mi pokazane zbyt wiele przez tego podróżnika. Nie do końca to rozumiem, bo ja sobie ufam, tak? Jak mam nie wygadać, to nie wygadam. No ale dobrze, nie wszystkie informacje zostały mi pokazane. Po kawałku. Dowiedziałem się, że będę dowiadywał się w ważnych momentach po prostu po kawałku. I to, co nie jest jakimś tam potencjalnym zagrożeniem. Tutaj jednakże wydawałoby się, że to jest taka informacja, no dosyć znacząca, prawda? I zdanie podróżnika niestety było bardzo okrutne, że mógł mi przekazać taki przekaz, takie informacje, bo i tak nic z tym nie zrobimy. To znaczy, z jednej strony mamy możliwość przygotowywania naszych dzieci, naszych córek, że tak powiem, synów, wnuków na to, co nadchodzi, ale prawda jest taka, że według niego absolutnie nic nie zrobimy. I moje słowa, tak jak on mi sam po prostu powiedział między oczy, moje słowa i tak nie zmienią niczego, bo ludzie i tak od tysięcy lat zawsze popełniali te same błędy i zawsze będą popełniać i zignorują sygnały. Bo tak robiliśmy od tysiącleci. Także no nie jest to ciekawy obraz, powiem wam szczerze. Ta wizja była bardzo po prostu taka, wiecie, no niepokojąca, bo sama świadomość tego, że już jest ktoś obok nas, sama świadomość tego, że już jest jakaś niebezpieczna wiedza, która może być wprowadzona po prostu w życie, No troszeczkę rozwala na łopatki, mówiąc to tak między oczy. Okay? Także ja Wam przedstawiam dzisiaj taką wizję, tyle ile mogłem przekazać, tyle ile dostałem. Jaką mam opinię na ten temat, to sam sobie zachowam tą opinię sam dla siebie. Wam pozostawiam oczywiście przemyślenie tego wszystkiego. Jedno, co mogę tylko powiedzieć, że odczucie tak realnych odczuć, tak realne odczucia zdarzają się bardzo rzadko. A to, w jaki sposób to nazwiemy, bo tak jak powiedziałem, są różne teorie. Niektórzy mówią, że to jest coś tam channeling, inni mówią, że to jest podróże astralne, coś tam jeszcze w tej... I tu bym powiedział i tak, i nie. Bo z jednej strony, jak próbowałem channelingu, próbowałem, oczywiście podróże astralne są dla mnie taką rzeczą obeznaną. Nigdy nie doznałem czegoś takiego, aż takiej realności. Aż takiej realności. To znaczy ona się zdarza, tak, bardzo rzadko, zdarzała się przy niektórych wizjach, tych, które się na przykład spełniały, czy coś, ale to było wręcz, słuchajcie, tak jakbyśmy mnie przenieśli z jednego pokoju do drugiego, teleportowali do po prostu absolutnie rzeczywistego pomieszczenia, tak, albo rzeczywistej po prostu rzeczywistego spotkania z rzeczywistym człowiekiem. Także sam się zastanawiam cały czas, co z tym fantem zrobić i jedno jest pewne. Wizja jest niebywała. Informacja jest dosyć niepokojąca. A wam zostawiam przemyślenie, co o tym myślicie. Ja się lubię dzielić z wami swoimi wizjami. Niech sobie tam ludzie nazywają to jak chcą. Niech sobie niektórzy się śmieją, niektórzy potraktują to poważnie, zwisa mi to po prostu. Ja przekazuję to, co czuję, tak jak czuję. Lubię się dzielić z wami, obdarzać was zaufaniem. Myślę, że tutaj tak naprawdę inteligentne osoby zastanowią się po prostu nad możliwościami. Nad możliwościami. Idioci, powiem wam szczerze, powiedzą od razu, wezmą to, wyśmieją, bo idiota nie potrafi inaczej. Idiota potrafi się tylko śmiać na coś, wyśmiewać coś, czego nie rozumie. Także osoby inteligentne wezmą to jednak, jak ktoś mówi, na widelec, zaczną się zastanawiać nad możliwościami. I tak to zostawmy na dzisiaj, dobrze? Wybaczcie, że tak dzisiaj odmiennie, że dzisiaj nie jako live, tylko jako wideo. Po prostu wybaczcie, bo jednak mimo wszystko gonię, gonię, nadrabiam z różnymi rzeczami. Wielu z Was przecież umówiło się ze mną na konsultacje i tych konsultacji posypało się sporo. Zachęcam oczywiście Was do konsultacji ze mną, tak? Jasnowidzenie i tarot oczywiście. Zachęcam, ale uprzedzam, że troszeczkę trzeba będzie poczekać, dobrze? Bo kolejki się do mnie ustawiają niestety już coraz dłuższe. A ja jestem taki, że próbuję zawsze wyrobić, a potem się okazuje, że nie wyrabiam na zakrętach, a potem się okazuje, że nawet jak wyrobię na zakrętach, to już jestem tak padnięty, że już nie mogę. Tak, <laughs> także was zachęcam, słuchajcie, śmiało.
Pamiętajcie, cicho, piesek, piesek, tak, piesek. Chciałem z pieskiem nawet, powiem wam szczerze, nagrać to wideo dzisiaj, ale pies, cicho. A widzicie? Taki mi sygnał daje, że mam przerwać. Popciu, chodź tu, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. No chodzą za oknem chamy, tak, chodzą, tak, chodź. No o tak, no, ojojoj. Denerwują pieska, tak, tak. Chodź tu do mnie. Przepraszam na momencik. Chodź tu do mnie, chodź. No, już. Piesek był na pięknym spacerku. Miałem podczas spacerku nagrywać to nagranie, ale tam taki wiatr fajny, to znaczy fajnie, fajna, super pogoda, tylko tak wiało, że jakby wiało, to byście słyszeli tylko wiatr, a nie mnie. Słuchajcie, dobra. Wybaczcie, że jeszcze raz, że to było takie tylko wideo, a nie live, ok. Musi czasami być, no jestem tylko człowiekiem, tak? I też nie zawsze fizycznie po prostu wyrabiam, żeby wszystko nadrobić i zrobić o czasie, a staram się jak mogę. Zapraszam Was na konsultację ze mną, jeśli macie ochotę dowiedzieć się coś o Waszej przyszłości, o Waszej sytuacji, chcecie znaleźć jakieś wyjścia z problemów, to słuchajcie, pamiętajcie, że służę chętnie pomocą za pomocą kart i swojego daru. Można się do mnie odezwać, umówić się na konsultację, która jest niedroga, lekko śmiesznie droga, powiedziałbym, bo kosztuje tylko 45 euro, czyli tak naprawdę to jest, ja wiem co, chyba tam 5 paczek papierosów, nie? No. Także śmiało do mnie się odzywajcie, tylko bierzcie jedną rzecz, kochani, pod uwagę, że taka konsultacja, no po zaklepaniu trzeba troszeczkę poczekać, tak, bo coraz więcej niestety, to znaczy stety, coraz więcej mam roboty, a jestem tylko jeden i nie potrafię się rozdwoić. Chociaż bardzo chętnie bym to zrobił, ale nie potrafię. Dobra, kochani, do zobaczenia. W sobotę na pewno robimy przekaz energii. W sobotę prawdopodobnie dorzucę jeszcze jakieś wizje dotyczące najbliższego okresu, tak? W sobotę, tak. A dzisiaj żegnam się z wami wszystkimi. Życzę wam wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się i pomyślcie o tym, co dzisiaj wam przekazałem, tak? Będziemy oczywiście dokładać w miarę tego kontaktu, rozwijania, bo staram się w tej chwili rękami, nogami trzymać tego kontaktu, co jest nie do końca ode mnie zależne, ale próbować zawsze warto, prawda? Więc wierzę w to, przynajmniej obietnicy będę słuchał tego podróżnika w czasie, że tych informacji będzie coraz tam jednak więcej i one będą podrzucane. Ale takie, które są ważne, tak zrozumiałym. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia i koniecznie, koniecznie zostawcie komentarze. Dobra? Trzymajcie się, pa pa.